Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dwie ściany prostopadłościanu to kwadraty o boku dwa i pół centymetra. Objętość tego prostopadłościanu jest równa dwadzieścia sześć centymetrów sześciennych. Oblicz pole powierzchni tego prostopadłościanu. Rysujemy sobie go. Ok. Dwie ściany, a jak dwie, to znaczy, że mowa o podstawach. To kwadraty o boku dwa i pół centymetra. Objętość tego prostopadłościanu jest równa. Ok. Jeżeli chodzi o wzór na objętość, to my możemy mieć tak. Krawędź razy krawędź razy krawędź lub pole podstawy razy wysokość. Ale i tak miksem obu tych rzeczy, jeżeli chodzi o nasze dane, to my tu mamy A razy A i możemy tutaj sobie dać albo H, albo C, jak kto woli. Damy sobie może C i wtedy tu mamy oczywiście A kwadrat C. To już dowolność. I my wiemy, że ta objętość to dwadzieścia sześć, A kwadrat to dwa i pół do potęgi drugiej razy C i to nam daje dwadzieścia sześć. Na odwrót po prostu mamy to napisane. Zaczynamy. dwa i pół razy dwa i pół to jest sześć przecinek dwadzieścia pięć C, dwadzieścia sześć. Dzielimy tutaj na C i tutaj jest dość trudne to dzielenie, bo zakładam, że nie możecie korzystać z kalkulatorów. Jak sobie tutaj poradzić? Otóż zamieniamy sobie to na ułamek zwykły. zero przecinek sto dwadzieścia pięć to jest jedna czwarta.
sześć razy cztery to dwadzieścia cztery, dodać jeden to dwadzieścia pięć czwartych. Tworzy nam się tutaj ułamek piętrowy. To, co jest u góry, przepisujemy normalnie. Kreska ułamkowa to jest inny zapis dzielenia, więc my tutaj zamieniamy na mnożenie i odwracamy. Mamy cztery dwudzieste piąte. Nie da się skrócić. Ale możemy sobie to zamienić do stówki. Tutaj znowu jak kto woli. Można to zrobić tak. Ja bym to tak zrobiła, żeby mi było prościej. A można oczywiście tutaj to wymnażać. dwadzieścia sześć razy cztery, cztery, dwa dalej, sto cztery na dwadzieścia pięć. No to wychodzą nam tutaj cztery całe i cztery dwudzieste piąte. Czyli mamy tutaj cztery całe stówka, szesnaście, cztery przecinek szesnaście. A jak to wymnożymy ze sobą od razu, to też oczywiście mamy cztery przecinek szesnaście. Że znów tutaj do wyboru. I jak mamy już każdą z krawędzi, to możemy przejść do pola powierzchni. Pole powierzchni to pole podstawy plus powierzchnia boczna. Pole naszej podstawy wyliczaliśmy tu, bo to jest to samo, czyli to jest sześć przecinek dwadzieścia pięć. Oczywiście jak policzycie jeszcze raz dwa i pół razy dwa i pół, to się nic totalnie nie stanie. Natomiast w powierzchni bocznej musimy zauważyć, że mamy tutaj jedną, drugą, przód, trzecia i z tyłu czwarta, czyli mamy cztery takie same ściany, które są o długościach A na C. No to u nas to jest cztery, A to dwa i pół razy C to cztery przecinek szesnaście. Zaczynamy sobie od tego mnożenia, bo cztery razy dwa i pół to jest dziesięć.
Więc będziemy mieć tutaj dziesięć razy cztery przecinek szesnaście, a to jest czterdzieści jeden przecinek sześć. Tutaj oczywiście były centymetry, więc dopisujemy. Nie zauważyłam. Dobra, uzupełnione. No to przechodzimy do pola. To są dwa pola podstawy, czyli mamy dwa razy sześć, dwadzieścia pięć. Dodać czterdzieści jeden przecinek sześć, bo to jest powierzchnia boczna. To sobie tutaj oczywiście wymnażamy, z tego mamy dwanaście i pół, dodać czterdzieści jeden przecinek sześć, no to mamy pięćdziesiąt cztery przecinek jeden centymetra kwadratowego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.